Witam Was, kochani, w sobotę 17. Dzisiaj tak nietypowo. Więcej alkoholi, <laughs> bez alkoholu. Dzisiaj mamy rocznicę ślubu i postanowiliśmy z mężem popróbować coś, czego jeszcze nie kupowaliśmy. Tutaj mamy tak, Getränke to załatwiliśmy w Rewe, bo ono jeszcze stoi. Natomiast cały sklep Rewe zburzyli, nawet jednej cegły już nie ma. Nie wiem, co oni będą w to miejsce budować, jakiś nowy budynek, czy podziemny, czy naziemny, zobaczymy, ale w każdym bądź razie myślę, że co najmniej rok nie będziemy mieć Rewe. Dobrze, że jeszcze Getränke mamy. <clears throat> Także najpierw może sobie omówimy, co w Getränke kupiliśmy, a pozostałe zakupy są z normy i jeszcze zrobiliśmy w Edece zakupy, ale to będzie w osobnym filmiku. To tak, moi kochani. Pierwsze to kupiliśmy, w ogóle tak, tak jak widzicie, piwa są albo w takich tych kistach po 20 sztuk, no 24, tam 16, 12, różnie, zależy jaka kista jest. Albo są takie w sześciopakach. O, widzicie, że to jest wszystko są sześciopaki. Widzicie? I teraz tak, ten pierwszy Paulanera, to jest chyba normalnie alkoholowe piwo, zaraz zobaczymy. I tu się płaci cenę za sześciopak, nie za butelkę, to jest 4,79. To jest 4,79 i to jest, wydaje mi się, że jest alkoholowe. Ojej, tą ręką to ja nie lubię nosić. Ja nie mam siły w lewej ręce, jestem praworęczna. Zaraz zobaczymy. 6 razy 0,33. One może i trochę więcej kosztują, ale tak, 5,5 alkoholu mają. Ten Paulaner. Może trochę więcej kosztują, ale wiecie co, no nie można wszędzie zawsze na wszystkim oszczędzać. Trzeba sobie czasami na coś pozwolić. W końcu po to pracujemy, żeby mieć radość z wydawania pieniędzy. Także ten Paulaner pierwszy. I kaucja 48 centów jest za 6 butelek, bo one chyba są po 8 centów. Potem pokażę Wam na koniec paragon, bo to... Następnie mamy grejpfruta, a tak, nawet też jest alkohol free, czyli nie ma alkoholu, bezalkoholowe. Nie wiem, co to jest, czy to jest jakieś takie piwo, czy <clears throat> napój, bo były i alkoholowe, i to było bezalkoholowe. Tak wygląda tutaj. Natomiast ja sobie wzięłam, ponieważ nie mogę pić alkoholu <laughs> teraz. I o, tak to wygląda.
Nie wiem, jak będzie smakować. Spróbujemy pierwszy raz. Ja tego w ogóle jeszcze nie piłam. I tu mamy 6 razy, nie wiem, też 0,33. I ten grejpfrut kosztuje 4,29. I znowu 48 centów jest doliczona kaucja. Kolejne będzie tutaj mięta. <laughs> Mięta, tu też jest 0,33. Mięta z maliną. I też takie właśnie buteleczki. O. Widzicie? Zobaczę, co to jest. Czy to jest bardziej takie jak drinki, tylko że bez alkoholu. Czy to jest bardziej jak piwo? No zobaczymy. I to, moi kochani, kosztowało 2,79 za te 6 butelek. I znowu kaucja 48 centów. I ostatnia pozycja to jest taka mieszanka, to jest piwo z kolą i z wiśniami. Widzicie? To ma chyba 2% w sumie alkoholu, ale samo takie piwo z kolą, no to mi smakuje bardziej niż ten Radler, bo tutaj jest bardzo popularny Radler, że się do śniadania pije, to on ma 2% alkoholu, 2,3. To jest piwo z sokiem cytrynowym, ale ja wolę na przykład już jak mam taką mieszankę, to wolę z kolą właśnie. A tu jeszcze jest tu jest jeszcze z wiśnią. Także to też kupiliśmy pierwszy raz, bo samo normalnie kupowaliśmy piwo z kolą czasami. I to, moi kochani, kosztuje 4,79 za 6 butelek. Wydaje mi się, że one też są 0,33. Tak jest, 0,33. I również 48 centów kaucji. I kupiliśmy dwie skrzynki, czyli 24 butelki coli mix, czyli kola z sokiem pomarańczowym, półlitrowe, 24 butelki, <clears throat> czyli 12 litrów zusammen. I teraz, moi kochani, oddawaliśmy mnóstwo butelek, dlatego zapłaciliśmy za to 24,53. Natomiast tak, tutaj 13, 16, 16,55, 16,60 generalnie była kaucja, a naliczyło nam około 2 euraszki, czyli 16, 14, 60 mniej więcej.
14, czyli 34, jakieś 35 euro to są te 4 sześciopaki plus dwie skrzynki tej coli mix. I to już mamy sobie załatwione getrenkę. Opowiem Wam, jeżeli będziecie ciekawi, jak co smakuje, co z tego nam najbardziej smakowało. I przechodzimy do zakupów z normy. <clears throat> Bananów kupiliśmy, tu jest 2,60 w sumie. One są takie jeszcze zielonkawe, muszą sobie leżeć i dojrzewać, ale po 88 centów to jest 2,29 za 2 kg 600 gram. Następnie mamy dwa razy po pół kilograma tej borówki. Ją ostatnio kupiliśmy w tym wiadrze. Ona, słuchajcie, jest przepyszna, była tak słodka i tu jest wszystko o suchusieńka, jest do samego dna i to samo drugie wiadro. A przepyszna, słuchajcie, tak słodziutka, że po prostu niesamowite. I mamy, nie ten rachunek wzięłam, borówkę mamy po 3,69. Kolejne to jest pół kilograma winogron jasnych, 1 euro, przecena z 1,79 była. Po 99 centów te paluszki z sezamem. M&M'sy 2,99 i szpecle wzięliśmy kilogram bardzo tanie, 1,69 za cały kilogram. Natomiast nie braliśmy, to jest jakiś no name chyba według mnie, nie wiem, nie kupowaliśmy jeszcze tego, więc zobaczymy, jak one smakują, czy tak jak prawdziwe szpecle, czy troszeczkę inaczej. I za te zakupy w normie, kochani, zapłaciliśmy 17,34. A tutaj, o, macie wszystkie pozycje wyszczególnione. Także dziękuję Wam ślicznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania, zapraszam do lajkowania <laughs> i oczywiście na następny filmik, który się ukaże jutro. Trzymajcie się zdrowo. Ukaże się jutro. Boże, co ja mówię? <laughs> Który? Ostatnio tak musiałam podzielić, bo ten pierwszy się bardzo długo wgrywał. Zobaczymy. Zaraz będę nakręcać drugi film, także <laughs> jeszcze raz trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa.